Dobrze, dziękuję za przywiezienie konia. To są pieniądze. Do widzenia. Do widzenia. Ale ty jesteś piękny. Zazdroszczę Justynie. Y, Li, li, Liptonek? Jeśli ty jesteś tutaj, to gdzie jest Ola? O Jezu, nie. A jeśli ona powie swoim rodzicom, że to jest najgorsza stajnia na świecie i to będzie w telewizji? Nie, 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 nie. Chodźcie, koniki, chodźcie. Ej, ty, Liptonek, tak? No tak, jestem Liptonek, a co? Czy ta pani tak ona zawsze wariuje, czy o co chodzi? No chodźcie szybciutko. Szybko. Dobra, idę po Olę. Jesteśmy najlepszą stajnią w tym mieście i dlatego tak wariuję, bo chcę być najlepszą na zawsze. Aha, kumam. Ała, moja szyja. Hm? Czy to dziki koń? Niemożliwe, jaki piękny. Chodź tutaj. No chodź, nie bój się. Chodź, nic ci nie zrobię. Co się dzieje? O Jezu, Ola! Ola, wstawaj, Ola! Jezu, nic ci nie jest, Ola! Ech. Nie, nic mi nie jest. Jeju, to dobrze, dziecko. Dobrze, chodź. Chodź jak najszybciej z tego miejsca. Chodź. Wow, czy ja będę kiedyś tak skakała takie przeszkody? Jasne, że tak, a teraz chodź. Ktoś niezwykły na ciebie cze... Ola? Ola! Ola! Y, Tak, tak? Dziecko, nie rób mi takich żartów. Dobrze, przepraszam. Czy ten koń należy do naszej stajni? Tak. Właściwie to do Justyny. Ale on jest piękny. Mogę się na nim przyjechać? No nie wiem, raczej jeszcze nie. Szkoda. Dobra, chodź. O, dzień dobry. Hej, Ola. Widzę, że mój książę już jest. Tak, już jest. Czeka na ciebie. Może go weź na padok. Miałam, z- miałam zamiar go właśnie wziąć.
Hej. Hej, Justyna, mogę go pogłaskać? Jasne, ty się jeszcze pytasz? <laughs> Tylko szybko, Ola, i zmykamy na jazdę. Dobrze, ale on jest cudowny. Hej. Już, możemy jechać. Dobrze, a więc wsiadaj na Liptona. Dobrze. Podam ci wodza i jedziemy. E, tak, już, już. No, ja też idę z moim księciem. Ola, tylko uważaj! Chodź, demonku. Dobrze, że wiem chociaż, jak ma na imię, czyli demon. Już idę.